To gdzie ty mnie bierzesz?
Na famę cię odjebać, a co?
Tak? To chodź się bić. Jak lamus będziesz. Dzięki za auto. <laughs>
Yeah. Ay, coming in, yeah, flex. I just wanna win.
O, wypinaj się. O.
Co się tu kurwa dzieje?
Czuj tego bolca, czuj.
<laughs>
Ej, ej.
Jaki pedofil jebany.
Proszę się odsunąć.
<laughs> Proszę się odsunąć. <laughs> Dobra, czekamy na psy. Że oni kurwa w wojsko przyjechali? Co? Ej, spierdalamy? Możemy już spierdalać. Prawie napad się skończył.
Dawaj.
Nie, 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 bo się ten, nie, się rozstawił tu przy drzwiach.
Witam, witam, celuję.
Panowie, panowie.
Co? Już skończyliśmy, możemy wychodzić.
Dobra,
Co myślisz?
z tej strony 02 zastępca 600.
Dobra, wolny odjazd, brak kolczatek i spierdalamy stąd. Znaczy ja spierdalam, oni nie.
Ile napastników, ile zapłata?
1 na 2, szybko możemy spierdalać, nie mam całego dnia, stary.
A ja mam cały dzień i ja będę siedział.
On nie ja się boję.
No ale to ja zostałem warunki, bo ich rozjebię zaraz.
Się boję, on mnie odstrzeli, porwał mnie z lotniska.
Nieprawda, porwałem się z McDonalda.
Nie,
<laughs> Grubasie.
KFC od razu drive'a.
Co? Ej!
Co mówisz?
Na co jest odjazd?
On nas odstrzeli.
Czekaj, powtórz, no mów głośniej, kurwa.
Na co jest odjazd? Na jaki pojazd?
Wolny, a na co, kurwa? Nie wiem, na wasz radiowóz, wiesz, na Hamero. O, gruby. Ej, gruby! Gruby!
Siema.
Co to za gruby? <laughs> Co się stało? Dobra, to my zawijamy, pa.
My tu tylko po kolegów, dobra. Do widzenia.
Siadaj. Jedziemy. Ej, czemu?
Fuck 12, fuck 12!
Siadaj gruby, siadaj gruby.
Fuck 12!
Siema, detektyw.
A ty, no.
Cześć. Wychodzimy?
Wsiadajcie, wsiadajcie do wana, kurwa, wsiadajcie do wana, jadę, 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 jadę z wami, jadę z wami, ucieczka.
Uciekaj!
Bombią nas, kurwa, gruby, dobra, uciekaj, ej, jecie też, jecie? Chowajcie się.
Puść mnie, puść mnie!
Strzelają po mnie.
Slalomem, slalomem.
Puść mnie!
Nie puszczę cię, bo wypadniesz.
Ej, bombią do nas.
A, dobra.
Ej, bombią, bombią do nas, ej nie, przecież my umrzemy. Jakby coś pijcie Red Bulla i zawijamy.
Pitują, pitują!
Ej, bombią nas! Co jest? Dzwona mam. Tym pitujesz, tym pitujesz, pojebie jebany, tym pitujesz.
O!
Strzelajcie do niego, shoot fire, shoot fire.
Ja nie mam broni, nie mam broni.
Puść mnie!
Ja wiem.
Puść mnie!
Ja wiem.
Puść mnie!
A że on do nas strzela, uważajcie, pisy nie dostańcie. Ucieczka.
Nie wiem, mostwiny.
Ej. No i to jak?
A!
Takim czymś ramujesz?
Walą w nas!
Takim czymś? Takim czymś? Takim czymś?
AWDP.
AUD.
Fuck 12! Krzycz fuck 12.
Ej, skacze.
Wysiadł, wysiadł frajer! Na chwilę.
Wysiadkę robi.
Ale nie, jedzie znowu.
Dobra, kurwa, na dzwona z nim.
AWDP.
Fuck you, man, fuck you!
Ej, poddajemy się? Poddajemy się? Poddajemy się?
Nie, nie, uciekamy.
Nie, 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 nie.
Albo do wody, do wody.
Do wody, do wody, do wody.
O nie!
Żyjecie?
Nie! Zginąłem! Zdechłem.
<laughs> No to co, jednego mniej. Dobra, spokojnie, Andrzeju, ty się nie
Powiedz, kiedy mam uciekać.
Podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, królik.
denerwuj. Podnieś go.
Podnieś mnie szybko.
Ej, przyciąża, co się z nim dzieje?
No nie mogę go właśnie podnieść, nie mogę go podnieść.
Nie.
No to co? Siema! Zamika, zamika. Za tobą jestem, dawaj za mną, dawaj za mną. Ej, duszę się, kurwa, jak Grzesiu Floryda. Nie no, podwiózłby mnie pan.
Co pan robi? Nie ma opcji, pan wysiada.
No to celuję do ciebie w głowę, podwozisz mnie.
A z czego pan celuje?
Z pistoletu na wodę.
Przecież pan nie ma żadnego pistoletu.
Mam pistolet na wodę i tu mnie nie denerwuje.
Nie ma pan pistoletu.
No to strzelam. Psiu, psiu, nie żyjesz.
Ale żyje.
No to jak to?
Przecież pan nie ma pistoletu, co pan kurwa gadasz za głupoty?
Psiu. I co teraz?
No nic, bo pan nie ma pistoletu.
Jak nie mam pistoletu?
No nie ma pan.
To gdzie ty mnie bierzesz?
No tam, cię odjebać, a co?
Tak? To chodź się bić.
To kurwa chodź.
No to chodź się bić. Dawaj na bitkę, na bijatykę. A nie jak lamus będziesz. Ojć, jak lamus będziesz. Dzięki za auto. <laughs> Oni mają Pokemony mają na loading screenie.
Wolny slot.
<laughs>
<laughs> Very good server.
Ale dojebany dive, kurwa. Pokemon, czy je wszystkie masz?
Złap siebie.
Musimy ocalić świat, Pokemon.
Ja widziałem serwer z tym. Co robimy?
Jedziemy już sobie bojówkarzu do śmieci.
A, rozumiem.
<laughs>
No dobra.
Co jest?
Co jest?
Wrzuciło mnie z tira.
Wypadł, wypadł, on wypadł.
Z tira mnie wrzuciło. Helikopter się rozpędza, proszę państwa. I believe I can fly.
Paweł będzie skakał! <laughs>
Ty żyje. O kurde.
Przeżyłeś?
To.
On żyje, widzowie.
On żyje!
O, <laughs> nie.
<laughs>
O, już nie żyje.
On żyje, jaki Hulk jebany. Ej, ile ty masz HP?
Na liścia jestem.
Ty zawsze byłeś na liście przecież.
Haha.
<laughs>
+1. Ale kaskader.
Wypadł.
Opę, jestem samolotem.
Ale skrzydła dojebane, lotnik, kurwa.
Opę, możemy teraz latać.
10-2. No i
No, masz bij.
10-2, 10-2, 10-5, to
10-20
No.
moje 10-80, 10-2 na 7.
Koła skradziona.
Jakie skradziona, jak my medykami jesteśmy, stary.
A co jeszcze?
Dobry plasterek panu dać?
Serio.
Nie jak tu.
Co jeszcze? Podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się. Uciekamy. Podaj się, podaj się, dobra, stop, stop, stop.
Wsiadaj, wsiadaj.
Nie, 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 podaję się, podaję się, podaję się. Aha. Podajemy się, chłopaki.
Rączki w górę, rączki w górę mamy. Ej, bijemy go? Ja jakiś nóż wyciągnę.
Tak, jak on podejdzie, jak oni podejdą, ich jest dwóch. Z drugiej strony jeszcze.
No to pobijemy ich, czekaj, ja nóż respię. Poczekajcie, na czas grajcie, na czas grajcie. Powiedzcie, ała, ała, boli mnie, ała.
Ała, dupa mnie boli.
Nie podchodź, bo się zabije.
Mam maczetę jakby coś.
Daj mi coś, daj mi coś.
Nie mogę, nie można dawać.
Ta, dawaj coś, dawaj.
I bronie jako item są. Poddajemy się, panie władzo!
Kładziesz się na ziemi, mówię.
Kładę się!
Kładziesz się na ziemi.
Kładę się. Ukośnik leżenie na glebę, żółtku jebany, bo cię rozpierdolę. Ryan Sinclair z tej strony, na glebę, wstaję!
O, prawa ręka.
I co? Nie wstałem, stop, nie, nie, nie.
Lewa, prawa.
Zakuj mnie!
A,
Rozkuj mnie!
nie.
Bo nie wstanę już.
Uciekamy.
A, ja ci.
To po co strzelaliście?
A ja nie mogę wstać, ja nie mogę wstać!
Strzała.
Dawaj.
X se kliknij. W pizdę se klaśnij.
Dawaj, weź włącz nagrę.
Ej, odwróć się, <laughs> odwróć się. Odegraj się z czasu na buty. Nastał ci na buty.
O, co się złożysz, to groźba
Buty masz nastane.
Świetnie.
karalna. Groźby są karalne.
Świetnie, to ja uciekam.
Serio.
Stoisz jeden z drugim.
Jeden z drugim, 1, 1, 2.
Jesteś
Co to za agresja policyjna? Prowokacja policyjna, prowokacja policyjna.
Idziesz czy nie?
<laughs> Prowokacja.
Strzelę ci w głowę zaraz.
Prowokacja policyjna, prowokacja
E!
O ty kurwa!
policyjna, prowokacja policyjna.
O, zgłoszenie do sądu jako agresja.
Ja
Chłopaki, McDonalda dostałem.
Wow, zjadłem sobie.
O, parówkę mam dała z podpisem McDonald's.
<laughs> Ale śmieszne.
<laughs>
<laughs> Kurwa, telefon mi zgasł. Dobra, jeszcze raz, teraz, teraz, teraz. Można.
Nie, to będziesz mógł rzucić, to będziesz mógł rzucić.
Już?
Dobra, mów, co chcesz powiedzieć, kurwa. O, Johnny wbił na serwer, yo, many.
Ej, chłopaki.
No co? No.
Znalazłem skazę na TikToku.
Serio? Wow, mega.
Nie wkurzaj mnie. No bij, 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 Mondralo, kurde. Jeszcze czego tutaj?
Skaza, czy to ty?
<laughs>
Kaza, ja fan.
<laughs> Ej, bojówkarzu, ej, nie, nie, nie! Ale bojówka. Psiu, kręgle! Ty, kumacie, że oni mają Flint RP ogłoszenia, to jest Hooper P. O, bojówkarz, bojówkarz.
Bojówkarz 215, bojówkarz
Very good developer server.
Ja za niedługo będę, nie? Za jakiś czas.
2115. Czekaj, bo mnie bojówkarz napi... O, Helka! Co się stało? Kto go zabił? Gdzie Miernoto opór? Gdzie opór Miernoto? Co ty serewa dajesz Miernoto? Co ty opór? Gdzie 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 opór? Au. Jednak jest opór. To mam do sprzedania klamę.
O kurde.
Oła.
Ty, dildo kupię.
Masz do sprzedania klamę?
Tak, mam.
No to już.
Masz to, stary, sprzedam ci klamę
Za ile?
za jedną rzecz, jak zrobisz, to ci sprzedam klamę.
No.
Zaśpiewasz mi.
Co się zaśpiewam?
Ekipę. Fryza.
Ale czekaj, ja muszę sobie. Czekaj, poczekaj.
No, ekipę Fryza.
Ale jak się zaśpiewam, to mi dasz za darmo klamę.
Dam ci klamę. Tak.
Dobra.
Tylko bit puść jakby coś.
Dobra.
Dajesz.
Dobra. Czekaj.
Dajesz, lecisz.
Dobra, całą noc, tańczę ze mną cały skład.
No.
Uhu. To nasz lot, tak to robi ekipa. Nie pamiętam dalej. To jest.
Dalej musisz śpiewać cały tekst.
Czekaj. Co jest dalej?
Całą noc nie musisz o nic się bać.
Się bać. To nasz. Nie, całą noc, o nic się nie musisz bać. O, nie pamiętam.
To ja spierdalam. I Maruma bija kap, kap. Dobra, łatwo.
I co?
Czemu strzelasz? Why are you shooting?
Patrz, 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 179. Jak to jest detektyw chyba. Siema detektyw.
Siema.
To ty?
No.
Cześć!
Cześć.
Paprewika, proszę.
Dzięki.
Daję sesa, proszę, detektyw.
Dobra.
Daję sesa, chodź tu.
Idę.
Daj też rewa.
Tylko strzel pedale, tylko strzel.
160.
Co ja?
Chodź tu, detektyw.
Ej, tak nie mów. Ej, ty kurwa, auto mi kradniesz.
Ej,
O, sorry,
Sorry, wypikaj.
o, siema Johnny!
sorry, misklik, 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 misklik,
Oj, wypikasz, wypikasz.
Siema Johnny!
misklik, misklik.
Siema Johnny!
Co Johnny?
Siema Johnny!
Taki co, co ty gadasz? Dobra, chodź, daję sesika, proszę, detektyw, to ty.
Jaki Johnny? Dobra.
A ty wypieprzaj stąd.
Ty paru.
Daję czekaj. O, odwróć się.
Nie mów tak.
Stop that. Yeah. I hear 'em chat to the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking. Yeah. Dress too sharp with the prize, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan, if you wanna touch man, please use caution.